dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego i z tyłu napis Alanya. Jesteśmy na szczycie góry, gdzie jest napis Love Alanya i flaga turecka. I tam są te flagi i tam pisze I love Alanya. I cała Alanya tam na dole. Tu są fontanny. Cały czas taka długa, długa fontanna tutaj jest. I tam rozpościera się cała Alanya. Cała Alanya. Tu można sobie przyjechać do restauracji na kawę. O, tam jest następna restauracja. Tu jest cała Alanya z góry. No, są kafa, markety. I tu mamy widok na całą Alanię. Tam jest port. I jesteśmy na jednym z takich tarasów widokowych na szczycie Alanii. Widać tam całą Alanię, widać pani, widać, pani pokaże.
A nie widać.
Pani pokaże gdzie.
Tu, tam, tu, c'est moi.
<laughs> Tam, tam, tam. Tu są. Tak jest. I tam jest cała Alania. Wzgórze. No. Kto będzie w Alanii, musi tutaj być.
To jest obowiązkowy punkt widokowy. Jeszcze raz z innej perspektywy. I love Alanya. Ja będę pod słońce. Na pewno. Tu jest takie drzewko zakwitło. I teraz siedzimy w takim serduszku. Restauracja, z tyłu napis jest, każdy przeczyta. I to jest takie serduszko. O, tam przejadę do góry. Widać, coś tam widać, coś się to będzie, nie będzie słońca, to się zobaczy. O, coś tam widać. O, takie, o, jest takie serduszko.
No jest serduszko. O, jakie ładne.
Udało się. No. Dzisiaj dziesiąty, nie? A więc dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Alanya. Szczytujemy. No, no, no na szczycie jesteśmy, nie?
No tak, no przecież.
No. A teraz idziemy na kawę.
Nie inaczej. Przecież.
Na razie.
A nasz
Jesteśmy na samym szczycie. Tu widać tą kawiarnię, restaurację. Tam jest kierowniczka. Tam są te flagi. Pod nimi jest napis I love Alanya. I tu jest cała Alanya. I tam wypływają galeony.
Słownie.
No. Tam wypływają galeony. Tam jest wzgórze Kale. Twierdza i zamek. No i cała Alanya.
Na tym
Tak. No, tu jest taras. Tu jest bar, restauracja. Good night then. <laughs> I schodzimy na dół. Jeszcze raz I love Alanya. Napis. I cała Alanya. Tak. A my idziemy na dół. O, takie ujęcie z zejścia. Tam widać galeony. O, i cała Alanya. Co mówisz? No. I schodzimy pieszo z góry. I I love Alanya.